Dzień dobry, nazywam się Anna Lisiewicz i pracuję w Muzeum Fabryki od początku jego istnienia, a więc to już ponad 18 lat. Witam Państwa serdecznie i spróbuję pomóc Państwu wykorzystać to muzeum i tę wiedzę i te zasoby, które tutaj są, do Waszej pracy. Proszę Państwa, szereg warsztatów, które my tutaj prezentujemy dla Państwa, może pomóc Państwu w wprowadzeniu młodzieży właśnie w te zagadnienia. Między innymi gra ekonomiczna, którą posiadamy w swoim materiale, w swojej ofercie. Jesteśmy we wnętrzu muzeum. To akurat muzeum, ten kawałek, który został przydzielony dla muzeum, był kiedyś jednym z pomieszczeń farbiarni, a więc tutaj farbowano, tutaj wykończano tkaninę. O tym, co się działo z tkaniną, jak przebiegał proces produkcyjny tkaniny, możecie również Państwo właśnie dowiedzieć u nas w muzeum. Pokazujemy od początku do końca, jak proces ten przebiegał. Nasi instruktorzy to wszystko opowiadają, nasi przewodnicy. I możemy również posłuchać, jak pracują krosna, ponieważ u nas od samego początku istnienia muzeum, a więc już wiele lat, pracują krosna właśnie z XIX wieku, czyli takie, które były w pierwszych tkalniach Poznańskiego.
Proszę Państwa, nasze krosna pięknie tkają, ale trzeba wiedzieć o tym, że tkanie było znane od pradziejów, od jeszcze wtedy, kiedy krosien takich mechanicznych nie było. I zasada ta do tej pory jest taka sama, bo jest to po prostu splot tkacki. Oczywiście ten splot był wzbogacany, on był różny, ale zasada była zawsze taka sama. Mamy osnowę, pomiędzy którą przeplatamy nić wątku. Od wieków jest to samo. Oczywiście technologicznie jest to unowocześniane, bo nie, dzięki maszynom i dzięki krosnom, i później dzięki maszynom parowym, później już dzięki zasilaniu elektrycznemu, tego wątku nie trzeba już przeplatać ręcznie i robi się to bardzo szybko, ale zasada powstawania tkaniny jest cały czas taka sama. Tutaj mam też kawałek takiego wyrobu wykonanego przez dzieci na naszych warsztatach, bo na naszych warsztatach u nas można właśnie samemu spróbować takiego przeplotu wykonać fragment chociaż. W Muzeum Fabryki są dwa miejsca, w których możemy bardzo dokładnie prześledzić, jak wyglądała fabryka Izraela Poznańskiego. Jedno to jest makieta z 1900 roku, która pokazuje zakłady Poznańskiego, jego poszczególne budynki, bo trzeba wiedzieć, że to jest kompleks, ponieważ poszczególne budynki musiały być oddalone od siebie, między innymi ze względów przeciwpożarowych, bo w tych zakładach bardzo często wybuchały pożary. A więc oddzielnie funkcjonowała ogromna przędzalnia, oddzielnie tkalnia, oddzielnie farbiarnia, oddzielnie bielnik. W muzeum możemy obejrzeć to na makiecie, ale możemy również wejść na taras i obejrzeć z tarasu dokładnie, co gdzie się znajduje, prześledzić. Jest tam specjalna do tego celu plansza, która informuje, w którym budynku co się znajdowało kiedyś. Wszystkie budynki, które znajdują się w tej chwili zabytkowe, są zbudowane za czasów Izraela Poznańskiego. Były też budowane inne elementy metalowe i to też jest kolejna ciekawa rzecz, mianowicie wspaniała brama i przęsła, które znajdowały się w W ogrodzeniu. Te przęsła i brama są wyjątkowe również dlatego, że stały się one teraz taką ikoną Łodzi. Brama do manufaktury to wiadomo, że to jest Łódź. I to jest jeden z takich symboli, który przywarł na stałe do Łodzi, do naszego wizerunku. Nasze muzeum prowadzi działalność edukacyjną również dla dzieci i młodzieży w różnym wieku. Są specjalne warsztaty dla najmłodszych i troszeczkę bardziej zaawansowanych wiekiem. Dla najmłodszych proponujemy zabawę pod tytułem Jedzie pociąg z bawełną, gdzie dzieci bawią się klockami, bawią się przenosząc tę bawełnę. Ale mamy też warsztaty dotyczące procesu powstawania tkaniny, samego powstawania tkaniny, to jest jeden warsztat, czyli właśnie możemy tkać na różnego rodzaju krosienkach, jak również mamy warsztat, w którym młodzież dekoruje już samą tkaninę, czyli robi stemple, sprawdza, w jaki sposób drukowano tkaninę, jakie były wzory. Tego można tutaj się doświadczyć i się nauczyć. Mamy również takie warsztaty, które wprowadzają w sferę ekonomiczną, co uważam, że jest wyjątkowo ciekawe, pod tytułem właśnie Gra ekonomiczna. Jest to taka bardzo interesująca gra, w której postaci młodzież wciela się w poszczególnych przedsiębiorców. W tych, którzy produkują przędzę, tych, którzy są plantatorami bawełny, tych, którzy farbują, tych, którzy tkają i między sobą zaczynają bój o pieniądze. Gra jest niezwykle emocjonująca przy pomocy specjalnych do tego rekwizytów. Walka naprawdę jest zacięta. Mamy akty własności, mamy pieniądze i w pewnym momencie gra się urywa i zostają ci, którzy są najbogatsi. Również uczymy się jakby na przykładzie tego przedsiębiorstwa, co tutaj powstało tyle lat temu, uczymy się, jak samemu stworzyć swoje własne przedsiębiorstwo, jak zadbać. Jest to warsztat pod tytułem Miasto w mieście. Polecam szczególnie ten warsztat wszystkim młodym przedsiębiorcom. Jeszcze jest jedna ciekawostka. Tutaj można również spróbować samemu wydrukować sobie albo na koszulce, albo na torbie nadruk właśnie przy pomocy szablonu już gotowego, który tutaj mamy do dyspozycji.
Zapraszam i przypominam o nowości, którą mamy, o specjalnym warsztacie o łódzkich rzekach. Zapraszam serdecznie.